Dzień dobry, witam Was w serii tłumaczenia kart Tarota. Dzisiaj jest Królowa Kielichów. Karta ta jest bardzo uczuciowa. Taka osoba postrzega emocje, znaczy rzeczywistość właśnie przez emocje i uczucia. Jest to karta e, mówiąca o uczuciach, ale też o mm, tajemnicach, które mm, dana osoba skrywa. Jest właśnie tajemnicza, ale chce mm, zyskać coś więcej. Um, to jest karta emocji, e, spokój emocji i jest takim głosem mm, serca. Ta karta mówi właśnie, żeby iść za głosem serca, być, no, być otwartym, ale też nie do końca.